Witajcie kochani. Na nasz kilkudniowy pobyt w Zakopanem tym razem wybraliśmy hotel Bachleda Kasprowy. Właśnie się przed nim znajduję i w tym filmie pokażę Wam, jak on wygląda i co na Was tutaj czeka. Na początek zacznijmy od tego, że tutaj mamy parking płatny strzeżony, tam poniżej jest parking płatny niestrzeżony. Koszt parkingu niestrzeżonego to czterdzieści złotych za dobę. My rezerwowaliśmy ten pokój w październiku, więc ta cena jest niższa. Aktualnie, gdyby ktoś chciał zarezerwować teraz tutaj pokój w grudniu, no to cena za parking jest to pięćdziesiąt złotych. Więc tutaj ceny są różne w zależności od momentu, kiedy rezerwujemy pokój. My wybraliśmy ten hotel ze względu na to, że liczyliśmy, że uda nam się skorzystać ze stoku narciarskiego, który znajduje się tuż obok hotelu. Był to główny powód, dlaczego zdecydowaliśmy się właśnie na ten hotel. Niestety zima nas oszukała i zaraz Wam coś pokażę. Spójrzcie, tutaj mamy bezpośrednie przejście od hotelu na wyciąg na Polanie Szymoszkowej. Niestety aktualnie nie ma tutaj w ogóle śniegu, wyciąg nie działa. Jedynie tą kolejką możemy wjechać właśnie sobie na Gubałówkę. A niestety z nart nie mamy możliwości, żeby tutaj skorzystać. Przy hotelu mamy tutaj mały plac zabaw dla dzieci. Później tam jeszcze może przejdę się, pokażę Wam korty tenisowe i wszystko wokół, co tam jest u góry. A teraz wejdziemy do środka i pokażę Wam, jak wygląda lobby i pokoje. Bachleda Hotel Kasprowy to czterogwiazdkowy hotel, do którego warto przyjechać o każdej porze roku. Charakteryzuje się klimatycznymi, pięknymi wnętrzami. Tuż po wejściu po prawej stronie znajduje się recepcja, a na wprost trzy windy. Lobby cechuje niepowtarzalny klimat luksusu połączony ze stylem zakopiańskim. O wnętrze hotelu zadbali lokalni rzemieślnicy i artyści. Oprócz unikalnej aranżacji w lobby znajdziemy bar i miejsce do relaksu. Z baru tutaj w lobby mamy bezpośrednie wyjście na taras. Latem są tutaj krzesełka, teraz niestety tego nie ma. I tutaj mamy z tego balkonu właśnie piękny widok na Tatry, na Giewont. Tu jest poniżej drugi taras. Tam na dole widać basen zewnętrzny, który jest zamknięty teraz. Jest nieczynny, działa on tylko w sezonie letnim. Więc wracamy do środka. W lobby obok baru znajduje się restauracja Grand Kasprowy, gdzie można spróbować regionalnej kuchni, dań z pieca opalanego węglem drzewnym, sezonowych steków oraz specjałów z jagnięciny. Trzeba zwrócić uwagę na to, że oprócz tego hotel ten jest przyjazny zwierzętom. Należy jednak pamiętać, że pieski na terenie hotelu powinny mieć kaganiec i być prowadzone na smyczy.
Atutem tego hotelu jest fakt, że sprzed jego drzwi kilka razy dziennie kursują busy, które za niewielką opłatą zawiozą nas do centrum lub do początku szlaków turystycznych. Z kolei do głównego deptaku w mieście można dojść spacerkiem w zaledwie piętnaście minut. Na terenie hotelu oprócz przestronnego lobby znajduje się centrum konferencyjne z widokiem na Tatry. Mamy tu kilka sali o różnej wielkości, a obsługa hotelu pomaga w przygotowaniach każdego wydarzenia, od kameralnych szkoleń po duże kongresy. Hotel posiada trzy windy, które umożliwiają poruszanie się po całym obiekcie od poziomu minus dwa do najwyższego siódmego piętra. Niestety, ale czas oczekiwania na windy jest dość długi, szczególnie przy pełnym obłożeniu hotelu. Znajdujemy się na poziomie minus jeden i tutaj jest restauracja Zakopane, która właśnie serwuje nam śniadania i obiadokolacje. My w swoim pakiecie wybraliśmy tylko śniadania, nie korzystamy z obiadokolacji, wolimy zjeść gdzieś na mieście, więc teraz pokażę Wam, jak wyglądają śniadania w tym hotelu. Śniadania serwowane są codziennie od siódmej do jedenastej, natomiast obiadokolacje od siedemnastej do dwudziestej pierwszej. Jeśli ktoś w swoim pakiecie nie ma obiadokolacji, może ją dokupić na miejscu w recepcji. Na poziomie minus jeden obok restauracji znajduje się wyjście na taras, gdzie również możemy podziwiać piękne widoki. Z tego tarasu mamy widok na trzy jacuzzi, które znajdują się na poziomie minus dwa w strefie relaksu. Później również pokażemy Wam tamtą część hotelu.
Oprócz tego hotel Kasprowy to doskonałe miejsce na spędzanie urlopu wspólnie z dziećmi. Hotel dba o potrzeby dzieci w różnym wieku, a sala zabaw na poziomie minus jeden oferuje wiele atrakcji dla najmłodszych. Kids Club jest czynny codziennie od dziesiątej do dziewiętnastej, a maluchy od czwartego roku życia mogą tu zostać pod opieką animatorek. Strefa zabaw oferuje kilka tematycznych sal zabaw, kino dla dzieci, małpi gaj, strefę dla najmłodszych oraz salę z klockami Lego czy pokój multimedialny. Dodatkowo w czasie ferii, wakacji, świąt oraz długich weekendów organizowane w hotelu są specjalne wydarzenia dla dzieci, na przykład zajęcia manualne, koncerty czy warsztaty. My zdecydowaliśmy się na pokój na najwyższym pi-, piętrze, czyli na piętrze numer siedem. I zanim Wam pokażę pokój, to chciałam Wam coś pokazać, co mamy tutaj za oknem. Spójrzcie. Tam widać cały wyciąg na Polanie Szymoszkowej, górną stację, która znajduje się na Gubałówce. I jak sami widzicie, to w ogóle nie funkcjonuje. Więc coś, na czym nam najbardziej zależało, jest niedostępne. A teraz zobaczycie, jak wygląda nasz pokój. Otrzymaliśmy pokój numer siedemset osiemnaście, w którym po wejściu do środka po prawej stronie znajduje się duża szafa, wieszaki, do tego sejf, a także szlafroki i klapki hotelowe. Po lewej stronie znajduje się łazienka. Mamy tu wannę i prysznic, do tego duże lustro i suszarkę do włosów oraz kosmetyki. Nasz pokój jest dość przestronny. Po prawej stronie mamy duże lustro, telewizor, biurko, podwójne łóżko, dodatkowo stolik i fotel. Ale istotne jest też to, jaki mamy widok z balkonu. Sami zobaczcie. Jest to idealny widok na Giewont. Podczas rezerwacji pokoju zaznaczaliśmy, że chcielibyśmy mieć pokój na najwyższym piętrze z widokiem na Tatry i nasza prośba została spełniona. Oprócz gór mamy tu widok na kąpielisko geotermalne, które aktualnie jest nieczynne. Dodatkowo nie możemy pominąć faktu, że na wyposażeniu pokoju jest mała lodówka, czajnik, kawa, herbata oraz woda. A za dodatkową opłatą możemy dostać tu butelkę whisky za sto złotych lub pół litra wódki za sto czterdzieści złotych. Już wiecie, jak wygląda nasz pokój, lobby oraz restauracja. Teraz udamy się na poziom minus dwa, gdzie znajduje się siłownia oraz strefa relaksu i spa.
W cenie pobytu mamy darmowy dostęp do strefy aqua oraz dodatkowo płatne wejście do strefy relaksu, gdzie dwugodzinny pobyt kosztuje dwadzieścia pięć złotych od osoby. Przed wejściem do strefy aqua znajduje się szatnia, gdzie mamy suszarki do włosów, lustra oraz zamykane szafki. Dodatkowo toalety i prysznic, a tuż obok wejście na basen. W strefie aqua mamy darmowy dostęp do jednej sauny, basenu, wanny z hydromasażem oraz zjeżdżalni dla dzieci. Dodatkowo mamy tutaj bar, gdzie kupimy na przykład szampana, wino, piwo czy mocniejsze alkohole, jak również napoje bezalkoholowe. Przykładowo pół litra piwa kosztuje tutaj dwadzieścia cztery złote. Natomiast Coca-Cola dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztuje dwadzieścia dwa złote, a cappuccino to koszt dwudziestu czterech złotych. Możemy tu spędzić czas relaksując się na leżakach, a w sezonie letnim skorzystać z basenu zewnętrznego. Natomiast przeszklona ściana pozwala cieszyć się pięknym widokiem na Tatry. Basen wewnętrzny oferuje nam tory pływackie, masażery oraz bicze wodne, a dla najmłodszych oddzielną część z płytką wodą oraz dwie zjeżdżalnie. Strefa aqua czynna jest codziennie od ósmej do dwudziestej drugiej. Natomiast do strefy relaksu wejście znajduje się obok baru. Tak jak wspominałam, jest to strefa dodatkowo płatna dwadzieścia pięć złotych za dwie godziny. Wewnątrz znajdziemy tepidarium oraz coldarium, gdzie temperatura to około czterdziestu stopni Celsjusza, dzięki czemu pobyt jest mniej intensywny niż w tradycyjnej saunie parowej, a tak samo relaksuje i oczyszcza ciało. Dodatkowo możemy się tu zrelaksować w dwóch basenach z hydromasażem oraz skorzystać z zewnętrznych jacuzzi, których jest trzy. Jest to całoroczna strefa, gdzie możemy relaksować się i jednocześnie cieszyć pięknymi widokami. Oprócz tego do dyspozycji gości jest tu sauna parowa, tężnia solna oraz sauny suche, jak również wiele leżaków, aby w pełni się zrelaksować. Osoby dorosłe mogą tu także skorzystać ze strefy nietekstylnej, gdzie znajduje się kilka różnych saun. Strefa relaksu dostępna jest codziennie do godziny dwudziestej drugiej.
Nie można zapomnieć, że dla gości hotelu dostępna jest także siłownia, która również znajduje się na poziomie minus dwa. Jest to nowoczesna siłownia ze specjalistycznym sprzętem do treningu siłowego i cardio. Znajdziemy tu między innymi bieżnie, orbitreki czy rowerki treningowe oraz duży wybór maszyn czy ciężarków. Siłownia otwarta jest codziennie od ósmej do dwudziestej drugiej. Mamy nadzieję, że w pełni pokazaliśmy Wam, jak wygląda Bachleda Hotel Kasprowy. Czy warto się tu zatrzymać podczas pobytu w górach? Zdecydujcie sami. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę i komentarza. Pa!